Piętnastego marca obchodzimy Światowy Dzień Konsumenta. To idealny czas na podsumowanie i ocenę, czy mieszkańcy Szczecina są bardziej świadomymi konsumentami niż wcześniej. W naszym mieście sprawami konsumenckimi zajmuje się Biuro Rzecznika Praw Konsumenta.
Dla nas to jest normalny dzień pracy, czyli przyjmujemy konsumentów, udzielamy porad prawnych, może gdzieś tam na górze, <laughs> że się tak wyrażę, czyli w Urzędzie Ochrony Konkurencji i Konsumentów są organizowane konferencje, jakieś obchody, natomiast my normalnie przyjmujemy konsumentów jak co dzień.
Szczecińscy konsumenci popełniają błędy, ale są coraz bardziej świadomi. Chętnie pytają i proszą o porady. Do biura przychodzi codziennie od kilku do kilkudziesięciu osób z prośbą o interwencję. Na przestrzeni lat da się jednak zauważyć spory postęp.
Na pewno e, trzeba powiedzieć, że prawo mamy coraz bardziej prokonsumenckie. Jest coraz więcej instytucji, które czuwają nad tym, żeby te przepisy konsumenckie były przestrzegane i respektowane. Może nieraz są problemy z wyegzekwowaniem naszych słusznych praw, ale e, z naszego doświadczenia wynika, że konsument jest coraz bardziej świadomy, a robimy jeszcze wszystko, żeby ta świadomość była jeszcze większa.
Jak magnes działają na nas słowa promocja czy wyprzedaż, stąd tak dużo reklamacji w okresie świątecznym i poświątecznym. Często ulegamy także akwizytorom, czego jako klienci powinniśmy się wystrzegać?
Szybkich decyzji. Owszem, zdarzają się super promocje, super oferty, ale naprawdę przemyśleć. Szczególnie dotyczy to umów zawieranych na różnego rodzaju pokazach. To jest no niestety plaga. Bardzo często są to decyzje podejmowane pod wpływem emocji, związane z dużymi wydatkami, z umowami kredytowymi. Ciężko później odzyskać wpłacone pieniądze.
Biuro Miejskiego Rzecznika Praw Konsumenta udziela porad i interweniuje w problemowych dla mieszkańców sprawach, ale także edukuje młodzież. Światowy Dzień Konsumenta to okazja do przemyśleń. Czasami warto zastanowić się kilka razy, zanim coś kupimy, niż potem żałować, że wydaliśmy pieniądze niepotrzebnie.